Moje uszanowanie.
Dzień dobry, panie profesorze. Profesor Janusz Majcherek, socjolog, Akademia WSB w Dąbrowie Górniczej. Miło, że pan znalazł chwilę.
Z tej strony.
Z tej strony.
Jako kierowca jestem przyzwyczajony, <laughs> że pas jest z lewej.
Też tak miewam. Czasem człowiek nie może być kierowcą, to jest właśnie ta chwila.
Okej.
Panie profesorze, jako socjolog, to co mi pan powie o tym, co wydarzyło się w niedzielę? Co się wydarzyło w niedzielę? Jest wtorek powyborczy, zaznaczmy, nie wiem, kiedy państwo będą nas oglądali.
Najważniejszym wydarzeniem z socjologicznego punktu widzenia jest nieprawdopodobna mobilizacja społeczeństwa obywatelskiego. Nie waham się tego tak nazwać, bo to nie chodzi tylko o to, że tak wielu ludzi poszło głosować, ale chodzi także i o to, że oni świetnie się tam zorganizowali. Te obrazki pizzy dostarczanej przez jakiegoś okolicznego restauratora, kawy, którą się wzajemnie częstowali. Jedna dziewczyna mówiła, że ktoś jej pożyczył jakieś wierzchnie okrycie, bo się zrobiło zimno. Było widać...
Te krzesła przynoszone do kolejki z wiedzą o tym, że może potrwać.
Tak, tak. Więc było widać mnóstwo tego rodzaju przejawów samoorganizacji społeczeństwa w sytuacji, kiedy zawiodły, a przynajmniej częściowo zawiodły instytucje państwowe, bo umówmy się szczerze, to, że to głosowanie nie zostało sprawnie zorganizowane, to jest oczywiste. Bo to jest niedopuszczalne, że ludzie nie mogą zagłosować w trakcie wyznaczonego czasu, tylko stoją w takich gigantycznych kolejkach, prawda?
Do 3:00 w nocy.
To jest jakieś fiasko organizacyjne struktur państwowych czy instytucjonalnych.
I co, i Polacy sami sobie to zorganizowali?
Natomiast ludzie się... Tak. Ludzie się tak zorganizowali, że mimo tego, że struktury instytucjonalne zawiodły, oni nie odpuścili. Owszem, Państwowa Komisja Wyborcza się dostosowała, stwierdzając, że nikt, kto przyjdzie do godziny 21, nie zostanie odesłany z kwitkiem. Czyli zgodzili się na to, żeby ta samoorganizacja społeczeństwa obywatelskiego została ujęta w instytucjonalne ramy procesu wyborczego. Ale to było niejako wymuszone. To obywatele, zwłaszcza młodzi, i to też jest drugi aspekt tego wydarzenia, sami się zorganizowali, sami <laughs> doprowadzili do tego, że proces wyborczy został przeprowadzony do końca.
No dobrze, profesorze, ale co się stało w ludzkich jaźniach takiego, że ktoś się decyduje na stanie w kolejce do 3:00 w nocy? Co tam przeskoczyło?
To miało trochę charakter happeningowy.
I to nie jest bez powodu, że to byli młodzi ludzie. Młodzi ludzie, którzy organizują się ad hoc na różne imprezy, na różne spotkania, na różne wydarzenia, eventy, jak to się czasami mówi.
Czyli żaden martyrologiczny patriotyzm i głębokie poświęcenie dla ojczyzny, tylko po prostu no, czasem beka, że siedzimy tu do trzeciej w nocy.
Nie powiedziałbym tak. Sądzę, że motywacja była jednak poważna. Natomiast forma, w jakiej się zorganizowali, samozorganizowali, była formą znaną im z innych przedsięwzięć, które podejmują od czasu do czasu także w swoim życiu towarzyskim. Tu w życiu obywatelskim zastosowali formę znaną z innych rodzajów aktywności.
No dobrze, ale skąd, jaka była ta motywacja?
Ja myślę, że to była motywacja ideowa, światopoglądowa, związana z postrzeganiem dotychczas rządzących jako ekstremalnie, radykalnie przeciwnych ich oczekiwaniom, tych młodych ludzi, oczekiwaniom, przekonaniom, poglądom, że oni chcieli z tym skończyć, że postrzegali ekipę rządzącą jako pochodzącą z innego świata i budującą inny świat niż taki, w jakim oni chcieliby żyć.
Są tacy, którzy dziś mówią, to jest jednak sukces tych, którzy mówili trzy odrębne listy, żadna jedna lista. Jedna lista mogłaby ponieść, może nie fiasko, ale przynieść inny przelicznik mandatowy, może wygrały te wybory, ale mandatów byłoby mniej, jak pan sądzi?
Z naukowego, czyli socjologicznego w tym przypadku punktu widzenia, to jest nieweryfikowalna hipoteza. No bo tego się nie da sprawdzić. Nie możemy zrobić dwóch różnych głosowań, jednego z trzema listami, jednego z jedną i porównać, jaki jest efekt.
No a na socjologicznego czuja?
Sądzę, że jednak rację mieli ci, którzy twierdzili, że trzy listy są skuteczniejsze, ponieważ dają szerszą panoramę możliwości, dają no po prostu większy wybór.
Jasne.
Większy wybór. Owszem, przesadne były te hipotezy samego Szymona Hołowni i wielu innych przeciwników jednej listy, którzy twierdzili, że jak będzie jedna lista, to wielu ludzi nie pójdzie zagłosować, bo no nie będzie chciało głosować na Tuska, <laughs> kiedy chcą głosować na Hołownię. Nie sprawdzimy już oczywiście, czy ubyłoby ich tylu, że jedna lista miałaby zasadniczo wyraźnie mniejsze poparcie niż te trzy zsumowane. Ale myślę, że jednak więcej racji mają ci, którzy twierdzili, że trzy listy są skuteczniejszym sposobem przechwycenia władzy przez opozycję, odebrania jej dotychczasowej ekipie.
Na razie, profesorze, wszyscy zwolennicy opozycji pewnie sycą się tą radością po niedzieli. Jest wtorek powyborczy, na razie Komisja Wyborcza raczy ich informacją o tym, jakie są ostateczne wyniki, ale będą mijały tygodnie i jak pan sądzi, jak duże jest niebezpieczeństwo albo <laughs> duża jest szansa, to od światopoglądu zależy na to, że powstanie rząd dysfunkcyjny.
Bo wszystko, co będzie do przeprowadzenia, będzie musiało być oparte o ustawę.
Niebezpieczeństwo.
Na razie w Pałacu Prezydenckim no, zwolennika tej władzy nie ma.
Z politologicznego punktu widzenia to ja zaprotestuję przeciwko pana stwierdzeniu, że wszystko musi być w formie ustawy. Nie.
O, najważniejsze rzeczy na pewno tak.
No niekoniecznie. Dzisiaj słuchałem pani sędziny z inicjatywy Wolne Sądy, która mówiła, że przecież niektóre z tych decyzji można uchwałami sejmowymi powziąć. Nie muszą one mieć
Trybunał Konstytucyjny, NBP, Media Narodowe?
między innymi nawet Trybunał Konstytucyjny, ponieważ pewne nominacje w Trybunale Konstytucyjnym są nielegalne. Są nielegalne, zostały powzięte wbrew prawu i można je unieważnić uchwałą. Ale powiem tak, ja nie jestem konstytucjonalistą, nie jestem nawet prawnikiem, w związku z tym ja nie będę <laughs> przesądzał, do jakiego stopnia możliwe jest.
Nie ma problemu. Profesorze, socjologa zapytam w takim razie, jakie to zrobi wrażenie na społeczeństwie? Że znowu domykamy coś trochę kolanem, trochę na rympał, bo inaczej się nie da, a poprzednicy tak to zrobili, więc nam też wolno?
Oczywiście nie będę oryginalny, kiedy powiem, że pierwszą fundamentalną, najpilniejszą decyzją nowej ekipy rządzącej jest uruchomienie środków z KPO, Krajowego Planu Odbudowy. Otóż to da się przeprowadzić, w dwóch zdaniach to streszczę. Donald Tusk jedzie do Unii Europejskiej, to znaczy do Komisji Europejskiej i tam uzgadnia, w jakim trybie te środki mogą być uruchomione. Przyjeżdża tutaj, Sejm uchwala stosowne ustawy, choć być może, tu zastrzegłem, niekoniecznie tu ustawy są potrzebne, ale załóżmy, że są potrzebne ustawy, które zmieniają system sądownictwa w Polsce, przywracają pewne reguły, których domaga się Europejski Trybunał Praw Człowieka czy Trybunał Sprawiedliwości. I wtedy ustawa przy większości wyraźnej senackiej przechodzi szybko i ląduje na stoliku prezydenta. I wtedy w mediach przedstawiciele opozycji, wtedy już mają większościowej, tak, mówią w ten sposób: szanowni obywatele, uruchomienie 65 czy 70 czy iluś tam kilkudziesięciu miliardów euro zależy teraz tylko od podpisu prezydenta. No przecież on się znajdzie pod gigantyczną presją. <laughs> On nie będzie mógł tak po prostu powiedzieć nie, bo nie, <laughs> tak? Albo że ja bronię niepodległości i w związku z tym nie podpiszę. Oczywiście on się wtedy skompromituje, można powiedzieć, to mu nie szkodzi, bo on i tak już nie będzie kandydował na następną kadencję, więc jemu jest to obojętne. No ale jednak, nie to, żebym jakoś tam wierzył w opamiętanie Andrzeja Dudy, ale jednak myślę, że jakieś szczątkowe poczucie interesu publicznego, interesu państwa, interesu społecznego, to on jednak ma i wtedy się zorientuje, że no nie może po prostu zawetować czegoś, co zostało tak efektywnie Załatwione i już tylko od jego podpisu zależy, żeby zostało uruchomione.
Chyba może wystarczy, żeby tkwiło w nim poczucie własnego interesu, bo wybór jest taki, albo 12 tysięcy emerytury, albo coś więcej w wieku 50 kilku lat.
Ma pan rację. Oczywiście są spekulacje co do tego, co zamierza robić Andrzej Duda po zakończeniu drugiej kadencji i najwięcej z tych spekulacji krąży wokół takiej koncepcji, że on będzie chciał znaleźć sobie jakieś lukratywne stanowisko w instytucjach międzynarodowych. Słyszałem o tym, że są jakieś spekulacje co do Komitetu Olimpijskiego, to raczej nie, ale na przykład w ONZ-cie, czemu nie? W jakichś instytucjach międzynarodowych. I oczywiście kompromitacja, <laughs> jak powiedziałem, nie szkodzi mu w tym sensie, że on już nie będzie kandydował, więc mu nie zaszkodzi w wyborze, no ale zaszkodzi mu w awansie w karierze międzynarodowej. To z pewnością.
A profesor Zybertowicz, jego doradca, mówi: będę mu doradzał, aby starannie rozważył wszystkie możliwości spowodowania, że władzę będzie sprawował jednak obecnie rządzący obóz, bo jest obozem propolskim, a ci, którzy teraz po władzę sięgają, wykazują propolskość, ale tylko w wymiarze wyborczym. W innym go nie widzę. Co to znaczy, pańskim zdaniem?
Nie, no to znaczy tylko tyle, że ta ekipa, która przegrała wybory, która no jednak utraciła mandat społeczny do pełnienia dalej swojej misji, uzurpuje sobie wyłączność na patriotyzm, na polskość, na niepodległość, na suwerenność, czyli inaczej mówiąc, wszystkich innych poza swoim własnym środowiskiem uważa za zdrajców, renegatów, uważa za ludzi niegodnych zaufania, których nie wolno dopuścić do władzy. Nie wiem, czy Andrzej Duda w pełni podziela taką koncepcję, ale no jest ona całkowicie sprzeczna z zasadami demokracji liberalnej, bowiem no nie ma żadnych poza jakimiś ideologicznymi uprzedzeniami, żadnych argumentów za tym, że oto trójkoalicja, która szykuje się do przejęcia władzy, to są renegaci, zdrajcy i kolaboranci. To są po prostu jakieś wymysły pana Zybertowicza, nad którego z takim, powiedzmy, <laughs> utratą, powiedziałbym, elementarnego jakiegoś poczucia naukowego rozsądku ubolewam, ponieważ uważałem go za cenionego socjologa, wartościowego socjologa. Jego praca habilitacyjna była na naprawdę wysokim poziomie. No niestety to, co wygaduje teraz, zdezawuowało jego wcześniejsze dokonania.
Panie profesorze, być może to są pierwsze dni takiej politycznej wolności Andrzeja Dudy, no bo już nic nie musi właściwie, nie ma żadnego partyjnego kakańca nad sobą, a być może i czy to są pierwsze dni emerytury pana Kaczyńskiego?
Sądzę, że tak. Jeżeli ta przejmująca władzę, bo jestem przekonany, że jednak mimo wszelkich utrudnień, kuglarstwa, być może także z udziałem prezydenta, no wcześniej czy później tę władzę przejmie. Otóż jeżeli ta ekipa, która przejmuje władzę, nie potknie się i kadencja nie ulegnie skróceniu z powodu jakichś innych okoliczności, no to Jarosław Kaczyński, który, no co tu dużo mówić, jest już człowiekiem i tak schorowanym, za 4 lata będzie już no, wyraźnie leciwą postacią. Owszem, w Stanach Zjednoczonych Joe Biden szykuje, starszy od Jarosława Kaczyńskiego, szykuje się do drugiej kadencji, ale myślę, że trzecia kadencja, no właściwie czwarta, jeżeli liczyć tą przerwaną dwuletnią, prawda, 2005-2007, więc czwarta kadencja Jarosława Kaczyńskiego będzie już poza jego zasięgiem. I chyba to byłoby dobre <laughs> nawet dla jego obozu politycznego, bo zdaje się, że on jest jego obciążeniem. Nie bez powodu w 2015 roku go chowano, żeby nie chlapnął czegoś. No, miał kompromitujące <laughs> występy w ostatniej kampanii wyborczej.
Panie profesorze, ale jest tak, że co prawda w pokonanym polu pozostają politycy Prawa i Sprawiedliwości, ale też 30 kilka procent ich elektoratu, znaczy w ogóle elektoratu, Polaków. Oni nie znikną z dnia na dzień, trzeba mieć dla nich jakąś ofertę. No, nie można ich zostawić po prostu z przekonaniem, że wszystko przegraliśmy, to koniec.
To jest jedna z najważniejszych tez sformułowanych przez politologów i socjologów po ogłoszeniu tych cząstkowych wyników wskazujących na wygraną dotychczasowej opozycji. Wyborcy PiSu nie znikną. To jest 35% społeczeństwa, które trzeba brać pod uwagę. Trzeba brać pod uwagę, to nie znaczy, że liczyć się z poglądami wszystkich, bo tam są niektórzy o poglądach ekstremalnych, radykalnych, których nie można brać pod uwagę. Ale zdecydowana większość tej grupy, tego elektoratu, tych wyborców, tych współobywateli będzie musiała być brana pod uwagę we wszystkich decyzjach politycznych. Część z nich ma swoje własne interesy, to przede wszystkim emeryci. A więc na przykład ja powątpiewam, czy należy się liczyć z interesem emerytów, dokonując jakiejś zmiany w szkolnictwie, prawda? Z kolei być może samotne matki z dziećmi niekoniecznie muszą być brane pod uwagę, gdy będzie się ewentualnie dokonywać jakichś zmian w systemie emerytalnym. Chociaż tutaj akurat pewnie takie zmiany nie są planowane, a jeśli nawet to nie byłyby znaczne. Krótko mówiąc, to nie jest elektorat tak całkowicie jednolity, że trzeba dokonywać pewnych decyzji pod kątem 35% społeczeństwa. Nie, tam jest kilka, kilkanaście procent z różnych środowisk, różnych grup społecznych, różnych kohort, jak to się nazywa fachowo w socjologii, wiekowych. W związku z tym myślę, że to jest łatwiejsze niż się wydaje. Że to nie jest tak, że będzie 35% opornych, lecz trzeba będzie brać pod uwagę kilka, kilkanaście procent Z tego elektoratu przy każdorazowej decyzji, która będzie dotyczyła szkolnictwa, systemu emerytalnego, rozwiązania problemów pracowniczych, regulacji, no na przykład pracy w niedzielę. Tak? Praca w niedzielę nie dotyczy emerytów, nie sądzę, żeby zgłaszali to.
Ale dotyczy wnuczków tych emerytów albo dzieci tych emerytów.
Ale to akurat znaczna część tych wnuczków to są studenci na przykład, którzy chętnie sobie w niedzielę dorobią, prawda? W dzień wolny od nauki dorobią sobie na podwójnej stawce w jakimś supermarkecie czy galerii handlowej. Tak więc to nie jest jednolita grupa i niekoniecznie oznacza, że tu mamy jeden spójny interes 35% społeczeństwa. Trzeba te interesy brać pod uwagę, ale one są sfragmentaryzowane.
Poszliśmy, panie profesorze, do tych wyborów w liczbie 70% uprawnionych do głosowania i to jest rzeczywiście efekt najlepszy od transformacji ustrojowej, ale ciągle 1/4 Polaków mówi, a guzik mnie to obchodzi. Mamy się cieszyć czy ubolewać, że jednak jest taka solidna grupa, nad którą trzeba popracować.
To jest dylemat znany od dawien dawna. Czy szklanka jest w połowie napełniona, czy w połowie opróżniona?
To ta w 3/4 jest pełna.
No w 3/4 jest <laughs> napełniona. Więc w tym przypadku powiedziałbym, że trzeba jednak popatrzeć na to z dużym optymizmem. Analizy porównawcze pokazują, że poza takimi państwami, gdzie głosowanie jest obowiązkowe i za odmowę udziału, niestawienie się w lokalu wyborczym płaci się grzywnę. Otóż poza takimi krajami to obecna frekwencja w Polsce jest rewelacyjna na tle innych.
A pańskim zdaniem to jest jakaś zmiana na trwałe? Widzi pan jakąś zmianę pokoleniową? Dochodzą do głosu ludzie i przychodzą do wieku wyborczego, którzy inaczej patrzą na swoje obowiązki, na własne obywatelstwo?
To raczej nie, dlatego że te grupy wiekowe, które teraz dochodzą do pełnoletności i uzyskują prawa wyborcze, są coraz mniej liczne. W związku z tym one nie byłyby w stanie przechylić. Ja myślę, że to jest mobilizacja w różnych grupach wiekowych. Ona niestety ma też negatywne podłoże, to znaczy wynikające z polaryzacji. <laughs> Spolaryzowane społeczeństwo, społeczeństwo bardzo ostrych antagonizmów jest bardziej skłonne do angażowania się w politykę. Więc to jest to negatywne podłoże. Niektórzy socjologowie i politolodzy twierdzą, że niska frekwencja wyborcza jest znakiem tego, że państwo jest stabilne, że nie czekają go żadne jakieś wielkie wyzwania. Krótko mówiąc, że w dobrze rządzonym, stabilnym państwie to ludzie nie chodzą do wyborów, ponieważ to nie ma wielkiego znaczenia. Ta stabilizacja, to, że sprawy idą w dobrym kierunku, demobilizuje.
Mamy przezroczysty rząd, nie widzimy go, robi za nas, załatwia sprawy.
Tak, więc się nie interesuję polityką. No ale jednocześnie od czasów starożytnych, <laughs> od czasów najstarszych mędrców greckich, no była taka koncepcja, że no, dobry człowiek to jednocześnie dobry obywatel. To znaczy, że człowieczeństwo ma w sobie też tę komponentę obywatelską, zwłaszcza, prawda, w demokracji ateńskiej, że no nie można być obojętnym na sprawy publiczne, bo to oznacza, że zamykamy się tylko w swoich sprawach prywatnych, a to jest egoizm, to jest prywata, to jest obojętność na sprawy publiczne, co wtedy było traktowane przez mędrców zachwalających demokrację ateńską za poważną wadę, za uchylanie się od elementarnych obowiązków ludzkich.
Tylko którym przypadkiem, profesorze, my jesteśmy tu i teraz? Wkurzonym?
<laughs> Myślę, że jedno z drugim. To znaczy jest pewna część ludzi, którzy mają poczucie no właśnie frustracji, wkurzenia, rozedrganie emocjonalnie i ci poszli <laughs> też głosować, ale myślę, że pewna część to są jednak obywatele o zwiększonym z różnych powodów poczuciu właśnie obywatelskiej odpowiedzialności.
Stąd nasza aktywność polityczna.
Także i w tym sensie, że zrozumieli, jak dużo polityka i politycy mają do powiedzenia, jak wiele mogą zmienić, jak bardzo mogą wpłynąć na ich obywateli życie. I myśleli sobie prawdopodobnie, że no w takim razie nie mogą zostawić to bez własnego udziału w rozstrzyganiu, kto to będzie tym politykiem, kto w ich życie ingeruje, kto ich życie mebluje, kto ich życie strukturyzuje. Niezależnie od tego, że wielu z nich zapewne ma takie liberalne przekonania, żeby ci politycy się nie wtrącali jednak, żeby ograniczyć ten wpływ. Ale to też jest jakaś motywacja. My nie chcemy Czarnka, bo nie chcemy zideologizowanej edukacji. Chcemy, żeby edukacja była na przykład zdecentralizowana, żeby szkoły były wolne od wszelkiej ideologii, wszelkiego światopoglądu, w tym także religijnego, a więc na przykład religia poza szkołą. Czyli różne były motywacje. Ja jestem skłonny widzieć różnorodność społeczeństwa, jego wielorakość, rozmaitość grup społecznych kierujących się odrębnymi, innymi, odmiennymi motywacjami i celami.
A myśli pan, że na stałe i trwale zmieniła się postawa kobiet wobec polityki, biorąc pod uwagę, że rzeczywiście spory ich odsetek poszedł do wyborów w tym roku?
Myślę, że w dużym stopniu, ponieważ przełamały ten impas, który kobiety przełamały ten impas, który wytworzył się po strajku kobiet, polegający ów impas na tym, że oto wyszłyśmy takimi potężnymi marszami, tak intensywnie protestowałyśmy i nic. Tak?
A potem ktoś nam mówi, że jesteśmy dobytkiem mężczyzn.
<laughs> Tak, no to powiedzmy jest ekstremalny przykład, ale w kwestiach, które tutaj głównie grały rolę, czyli ustawodawstwo aborcyjne i prawa kobiet szeroko rozumiane, nic się nie zmieniło, tak? Orzeczenie Trybunału Przyłębskiej nadal jest stosowane, Prawa kobiet są lekceważone. I to poczucie mocno demobilizowało. Okazało się, że wbrew temu, jednak na przekór temu poczuciu demobilizacji, zmobilizowały się i teraz mają poczucie przeciwne. Od nas tak wiele zależy. Miałyśmy wpływ i mamy wpływ i możemy mieć wpływ.
Profesor Janusz Majcherek, ekspert Akademii WSB w Dąbrowie Górniczej, socjolog, był naszym gościem w ten powyborczy tydzień. Dziękuję za spotkanie, panie profesorze.
I ja dziękuję, pozdrawiam, do zobaczenia.